Siemaneczko, tutaj Wenta, zapraszam was do odcineczka, w którym zaprezentuję wam mapeczkę ze strony minecraft mapy kropka p l. Tytuł to Kusza Janusza, jest to mapeczka przygodowa, a autorem jest Kizubra. Tak więc zaczynajmy. Autor, tak jak powiedziałem, zasady: nie cheatuj, jeżeli znajdziesz jakiś bug, to przepraszam, ale nie wykorzystuj go. Nie wyzywaj mnie pod mapką, że czegoś nie da się przejść, ponieważ mapa była dwa razy testowana. No to zaczynamy. Kizubra prezentuje mapę pod tytułem Kusza Janusza. Witaj, podróżniku. Mam dla ciebie bojowe wyzwanie. W zeszłym tygodniu mnie napadli i zabrali mi moją świętą kuszę. Jeśli ją odnajdziesz, dam ci kupę żelaza i złota. Podejmujesz się wyzwania? Oczywiście. W takim razie słuchaj uważnie. Musisz dostać się do wielkiego wulkanu Marianny i zabrać tym złodziejom moją cenną kuszę. Życzę ci powodzenia. Co cię tu sprowadza, młodzieńcze? Chciałbym dostać się do wielkiego wulkanu Marianny. Wiesz może, gdzie to jest? Tak, wiem, ale nie wszystko za darmo. A co mam zrobić? Widzisz tą zamkniętą bramę za mną? Za tą bramą jest ścieżka do wielkiego wulkanu Marianny. Mogę ci otworzyć to przejście, jeśli dasz mi blok szmaragdu zrobiony ze szmaragdów, które mi wypadły z kieszeni, jak zbierałem kwiaty. Okej, to biorę się do roboty. No to zaczynajmy. W takim razie pierwszy szmaragd już tutaj widzimy. Pewnie poukrywane coś jest po tej trawie. W takim razie spróbujmy tutaj pochodzić nieco. Drugi szmaragd. Czy mogę go jakoś podnieść, czy muszę... O, w ten sposób. Dobrze. Trzeci również już jest znaleziony. I węszymy tutaj kolejne szmaragdy. Jeszcze jeden, także mamy już pięć. Teraz po drugiej stronie spróbujmy coś znaleźć. Pod drzewkiem, ładnie. I tu na razie nic nie mamy.
Gdzie tutaj są ostatnie? Dobra, jeszcze z dwa szmaragdy, o ile się nie mylę. Jeden jeszcze nam został wtedy. I gdzie on by mógł być? W takim razie zobaczmy sobie. Mamy osiem. Potrzebujemy dziewięć. Także szukajmy. Hmm. Jeden ostatni szmaragdzik. Gdzie się podziałeś? Może na drzewie gdzieś? Chociaż jak mu wypadły z kieszeni, to to mało prawdopodobne, żeby któryś akurat wpadł mu na drzewo. Wręcz niemożliwe. Niemożliwa sytuacja. W takim razie szukajmy po trawniku, ale z tego co widzę, nic tutaj faktycznie nie widzę. Dlatego też spróbuję trochę poskakać. No właśnie. Jak to możliwe? Jakim cudem akurat szmaragd był w tym miejscu? Czy to jest kurczę możliwe? Dziękuję ci, brama jest już otworzona. No to idziemy. Jesteśmy w lesie. O kurde. Ciekawe, nie powiem. Dzień dobry, niestety na ścieżkę spadł głaz i musi pan znaleźć inną drogę. Kojarzy mi się, że gdzieś pomiędzy drzewami była inna ścieżka, ale nie jestem pewien. No cóż, niech pan już zawraca. Pomiędzy drzewami inna ścieżeczka, dobrze. No to węszmy tutaj, gdzie tu można coś znaleźć. No i kurczę. Mamy tutaj drobny labiryncik i dotarliśmy.
Na miejsce. O kurcze. Nie gadajcie, że muszę teraz jeszcze skakać tutaj. Uff, udało się. I jeszcze więcej skakania. Miejmy nadzieję, że mi się uda. Skrzynia jest zablokowana. Tam jest klucz. Wybaczcie, że się nie odzywam, ale jestem naprawdę skupiony, żeby nie spaść. Kusza Janusza. Bardzo dziękuję za przysługę. W nagrodę otrzymujesz żelazo i złoto, tak jak to wcześniej mówiłem. Oceń mapę od jeden do pięciu. No ja daję tutaj piąteczkę. Dziękuję za opinię. Tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!